Siemanko ziomeczki, ja jestem TheMisterKicek, a dzisiaj nagrywamy oszusta.
Where you I will be miles high in the deep.
Siemanko, to jest gildia BSMT. Tutaj jej kordy macie, proszę bardzo. To jest na serwerze EasyHC. I zapraszam, grifujcie ją. Czemu by nie? Jeszcze wam podam kordy w opisie. Albo na tym, na... jak to? Na filmie? Gdzieś w rogu, albo coś. Typek już prawie liże. Wiem, że ma mało koksu, bym perłę rzucił. Wyrzućmy sobie to, wyrzućmy to. Okej. Klepka, klepka. Na razie widzę, że jest jeden, więcej ich nie chce wychodzić. Klepa, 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 klepa! Ty pisko, pisko, pisko! Sypy masz, sypy masz, sypy masz, sypy masz, sypy, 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 syp, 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 syp. Nara. Nie jestem taki debil. I patrzcie, macie nóżki, nóżki, śmiecie! Ale cioty! Ja w nich nie wierzę w to. Nie wierzę, kurde. Tak, podkopuj, dobrze. Ale będzie oszuścik piękny. Zarąbiście to będzie. Nie, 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 nie jestem taki głupi. Panowie, nie jestem jeszcze aż taki głupi.
Fuck, będzie mnie chciał zakoblować. Śmieć, śmieć! <laughs> A, wyszedł, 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 wyszedł! Dobra, sypę, sypę, sypę. Najgorsze jest to, że mamy mało FPS-ów. Ale jakoś sobie poradzimy. Ten ma lagi, widzę. Skrzynkę otworzył. <laughs> Dobra, zjedzmy sobie Koksińskiego. Sprawdźmy. Nie mam już stręcza, wypijmy. Okej, wypiłem. Klepa, klepa, jak tandeta, klepa, klepa, jak tandeta, klepa, klepa, jak tandeta. Posypię cię. Sypiesz, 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 sypiesz! Perłę będzie chciał rzucić. Poliżesz to, poliżesz to, poliżesz to, poliżesz to, poliżesz to, poliżesz to. Fuck, wszedł. Jeszcze ten. Ale go cofło. Nie wejdziesz, nie wejdziesz, nie wejdziesz. Dobra. <laughs> Jakie F? FK. <laughs> A, kurde. Fuck. <laughs> Ale typuś. Ale typek, typuś, typuś, typuś. Wyjrzyj, wyjrzyj, wyjrzyj. O, w dupkę pieska. Fuck, nie mam enderchesta, to jest najgorsze. Nice, otworzymy sobie enderka. Weźmy sobie dodatkowego seta. Okej, dobra. <laughs> O, w dupę cię. TNT tu mam. Nice. Weźmy sobie TNT. Albo nie, nie bierzmy TNT. Schowajmy to. Okej. Już to sobie schowam. Kurde, jak oni się długo trzymają, to mnie najbardziej... Ten już ref idzie, refki, refki, refki. Już on będzie miał kapę, kapę, kapę. To już mam kapę, on ma kapę. We dwóch. Fajnie. Chodźcie ziomki, mam stręcza, mam stręcza. Ten będzie miał kapę. Dobra, to tego najpierw posypię. Później tamtego. Albo no, odwrót. Zobaczymy, który pierwszy sypnie. Oby ten sypnął. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Co on robi? Co on robi w ogóle? Co on w ogóle robi? Nie wierzę. Ale on ma już sypę, bo on już sypę ma, no. Musi mieć sypę, jeszcze lagi ma. Sypiesz, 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 sypiesz. Fuck! Ale jakieś lagi zacząłem mieć. Ten rozkopuje. Ale oni nie wiedzą, co mają robić. No po prostu nie wiedzą, co mają robić. Liżesz to, liżesz to, liżesz to! Fuck. Koks. Dobra, ostatni koks.
Nie będę tam wchodził. Jezu, jakie F-ki w nich są. Kurde. Syp to, kurde, syp! No syp, kurde! Sypiesz to, sypiesz to, sypiesz to, sypiesz to, sypiesz! Fuck! Dobra, nie no. Sobie zoramy. Zjem ten perłę. Co? Nie! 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 Kurde! Fuck! Fuck! Shit! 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 Nie! Dobra. To był oszuścik. Nierówny, więc nierówny. Ale dobra, mniejsza o to. Czasem się zdarza, że na oszuście musi pysknąć. Ja się nie martwię. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć i pa pa.